Revo o komentarzach pod jego filmami. MrBeast pozwany. Wardęga o Clout MMA. Gimper z dowodami na film Boxdela. Rajdy obcokrajowców po Warszawie. Wpadka Mateusza Borka. Kontrowersyjne miniaturki. Witamy Was w kolejnym odcinku No to jazda! Revo odniósł się do komentarzy pod jego skrótem z transmisji na kanale Revo Shoty, które są w większości negatywne. Jak możemy przeczytać na platformie X, jak już zatrudniasz helpdesk do spamowania mi na kanale, to przynajmniej się postaraj. Albo chociaż usuwajcie te oznaczenia cytatów, bo to już amatorka totalna. Mam kilka stron screenów, ale to już na streamku pokażę. Załączył do tego screen z przykładowymi wypowiedziami znajdującymi się pod jego materiałem. MrBeast oraz Amazon zostali pozwani przez 5 uczestników programu Beast Games Reality Show, które ma być największym tego typu turniejem w historii, z nagrodą wynoszącą 5 milionów dolarów. Amazon od marca promuje produkcję, w której ma rywalizować 1000 osób. Główne zarzuty skierowane do producentów to niezapobieganie molestowaniu seksualnemu, niepłacenie nadgodzin i płacy minimalnej oraz brak przerw na posiłek i odpoczynek dla uczestników. Kilku uczestników trafiło do szpitala, inni zgłosili, że cierpieli na komplikacje fizyczne i psychiczne, będąc poddawanym przewlekłemu znęcaniu się, poniżaniu, a w przypadku uczestniczek wrogom warunkom pracy. Oskarżenia zostały skierowane zarówno do MrBeasta, którego firma produkcyjna była odpowiedzialna za program, jak i do Amazona, który był dystrybutorem programu. Żadna z tych firm nie odniosła się jeszcze oficjalnie do zarzutów. Wardęga na swoim wieczornym live postanowił powiedzieć kilka słów od siebie odnośnie odwołania gali przez Federację Clout. Uważa, że w ten sposób pokazali słabość, nazywając federację beciakami, czyli inaczej mówiąc samca beta.
Te przełożenie tej gali i to na nie wiadomo jaki termin to jest w ogóle. Tak jakby mieli na przykład cały wykop za sobą, Clout, i oni to tak spierdolili. Po prostu postawili się w roli takich beciaków. Czyli mają galę zaplanowaną, nagle wchodzi Fame i mówi, my robimy dzień przed wami, a oni, dobrze, to do widzenia, to my przekładamy. No beciaki w chuj, nie? Clout to są takie beciaki, tak poddali się po prostu od razu.
Druid postanowił również skomentować wycięte materiały z podcastu Szalonego Reportera z Boxdelem odnośnie wypadku drogowego. Według Sylwestra autor podcastu miał pomagać Boxdelowi. W trakcie transmisji Wardęgi Szalony postanowił dodać swój punkt widzenia na platformę X. Czasem już myślę, że Wardęga jest mega mózgiem, a potem daje takie komentarze gdzieś do filmu. Boxdel nie chciał się przyznać, nie chciał gadać i chciał wyjść. Ja go namawiam, żeby się przyznał przed kamerą, stosując oczywiście różne środki, co takiemu graczowi jak Sylwek nie jest obce. Oczywiście, że mówię, że mu nic nie będzie, że odciągnę temat od Pandory, radę i tym podobne. W końcu Boxdel przyznaje się przed kamerą i ja puszczam cały materiał z wojakiem i przyznanie się Boxdela. A ten pierdoli znowu, że źle i że z nim współpracowałem.
To już Konopski, dysponując całym nagraniem i pałając może jeszcze większą niechęcią do mnie, przyznał, że zachowałem się ok, a ten paranoik swoje. Dobrze, Sylwku, dostaniesz drugą wersję nagraną z Wojakiem, tylko mam nadzieję, że ty również pokażesz pewien nagrany przez ciebie film, mający takie samo znaczenie dla sprawy jak ten. Umowa? Piosenki mega, gratki. Wyjdziesz do którejś do walki? Cokolwiek się wydarzy? Na ten wpis wielu internautów odpowiedziało niezadowoleniem, co skutkowało kolejnym postem szalonego. Czy wy wszyscy jesteście jebnięci? Bo że leśny dziad jest, to wiadomo. Jeśli bym nie namówił, nie zmanipulował, nie ugłaskał Boxdela, miałbym tylko rozmowę z Wojakiem, z której to dzień później się wycofał. Obaj powiedzieliby, że to nieprawda, takie żarty i koniec. Wiedząc to, namówiłem i obiecałem mu wszystko, bo po przyznaniu się przed kamerą już nie mógł zaprzeczyć. Niech Krasnal wrzuci cały backstage swoich nagrań, kiedy udawał kolegę, by coś nagrać czy zyskać. Rozumiem wszystko, ale żeby namawianie, by ktoś wziął na klatę i się przyznał, nazwać współpracą, to trzeba być mocno upośledzony. Druid to robi, bo tylko on może być szeryfem, ale że ktokolwiek, kto ma oczy, idzie za tą narracją? Na mnie nie ma nawet cienia podejrzeń w Pandorze. Ustaliłem, co zrobił Michał i doprowadziłem do przyznania się. A teraz zakompleksiony kretyn poświęca mi pół live, oczerniając w każdy możliwy sposób, włącznie z piosenkami na poziomie 15-latka. Piaskownica. 18 września Gimper wrzucił screen wiadomości od Sławomira Bielskiego, założyciela Clout MMA. Cześć Tomaszu, podsyłam Ci całego screena wiadomości, którą wysłałem do żony Rafała Pasternaka po pierwszej gali Frame Friday Arena. Wiadomość dotyczy tego, że zbyt duża ilość gal przegrzeje rynek. Podobne informacje mogliśmy zobaczyć na filmie Boxdela odnośnie powiązań Federacji i Pandora Gate. Jednak jak możemy zobaczyć, chodziło o inny kontekst. W materiale Michała zabrakło dalszej części wiadomości, która brzmi: potrzebne są zakresy w tak dużej liczbie gal, bo nastąpi załamanie i niezależne to będzie niedługo od pomysłowości. Niech Rafał do mnie zadzwoni, jak to zrozumiecie. Gimper dodał również kilka zdań od siebie. Co miał na myśli prezes i założyciel Clout MMA Sławomir Bielski, pisząc o przewidywanych problemach? Dostałem w tym temacie statement i screena, który może rzucić nieco inne światło na sprawę. Boxdel, jakiś komentarz w kontekście interpretacji kontekstu wysłanej wiadomości? Bo nie wydaje się, żeby to dotyczyło Pandory, tak jak sugerowałeś. Screen wydaje się autentyczny, dorzuca na końcu Gimper. Na platformie Twitch coraz większą uwagę zaczął zwracać kanał o nazwie Indian Och, na którym podczas transmisji stwarza się niebezpieczeństwo na drodze, nie tylko dla siebie, ale też innych uczestników ruchu drogowego. Na tym materiale możecie zobaczyć, jak prawie potrącił pieszego, który przechodził na zielonym świetle, a i tak kierujący miał do niego pretensje.
Ty що?
Właściciel kanału SPRAWDZAMJAK prowadził wczoraj transmisję, której celem było pokazanie obecnej sytuacji we Wrocławiu. Nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie miniatury, które sugerowały powódź w mieście. Pojawiło się wiele próśb, by zostało to zmienione, bo wprowadzało to zamieszanie, głównie na mediach społecznościowych. YouTuber nie reagował, aż do momentu, gdy został pouczony przez jedną z osób, którą spotkał.
Jesteś SPRAWDZAMJAK?
Tak.
Słuchaj. Czekaj. Widziałem kilka... Siemanko, cześć.
Cześć.
Widziałem kilka twoich filmów.
No.
Spoko są. Ale weź zmień tą miniaturkę, bo clickbaitujesz strasznie na powodzi.
Dlaczego?
Pokazałeś ten zalane miasto, napisałeś Wrocław. Już kilka osób mi się odezwało. Widziałem na wykopie, piszą słabo to robi.
No dobrze, ale to nie chodzi o to, to chodzi tylko na temat ilustracji, ale nie, ja nic nie sugeruję.
No ale sugerujesz coś, czego nie ma. No moim zdaniem sugerujesz.
No dobrze, no to oczywiście każdy ma prawo do wyrażania swojego.
No dobra, no to jest moje zdanie. No ja. No tak, że to moim zdaniem jest to nie okej, ale robisz jak chcesz.
Naturalnie.
Dobra, no to cześć.
Wszystkiego dobrego, dziękuję.
Vibe takiego wujka na weselu to jeden z wielu nieprzychylnych komentarzy po poniedziałkowym programie kanału sportowego, w którym na wieść o zdobyciu przez polską żeńską reprezentację w piłce nożnej Mistrzostwa Europy tak zareagował Mateusz Borek. Zobaczcie sami.
Pomyślałem, że musimy zacząć, słuchajcie, od gratulacji dla naszych dziewczyn dzielnych. Polki są najlepszą drużyną w Europie w beach soccerze, w piłce nożnej plażowej. Ja zawsze uważałem, że Nie, w ogóle uważałem, że
Znaczy dziwi cię to? Ja ci muszę powiedzieć, że uważam, że Polki zawsze pięknie wyglądają na plaży i <laughs> mnie kompletnie jakby nie dziwi ten złoty medal dla naszych
i skutecznie.
A piłka jest tylko przy okazji.
dziewczyn. A piłka jest przy okazji, Michał, no to jest proste.
5, ale 5-1 w finale z Portugalią. Chcę, słuchajcie, żeby wybrzmiały nazwiska tych fantastycznych dziewczyn. Aleksandra Sudyk, Wiktoria Słowy, Magdalena Szpera i Justyna Matusiak.
Rób hejt park z dziewczynami.
Właśnie, o, świetny pomysł.
Dziewczyny w strojach kąpielowych na przykład, albo w tych strojach plażowych.
One chyba grają, wiesz, to nie jest jak siatkówka
A normalnie.
A, to nie jest
plażowa,
A.
siatkówka, tak.
że w kostiumach. Po prostu w strojach reprezentacyjnych.
To na bosak.
Zrobimy takie studio, piasek wysypiemy, palmy, kolorowe drinki bezalkoholowe.
I spróbujemy z nimi zagrać jeszcze może, wiesz, co nie?
O, to boję się.
Co?
Ja na bramce mogę stanąć, tak.
Ty na bramce? O.
Dziękujemy za oglądanie i zapraszamy na kolejny odcinek Jazdy. Będziemy się starali dostarczać Wam codzienne dawkę newsów.